Najstarsza tatuażystka świata.
Musisz mi powysyłać zdjęcia.
Tak, i to jest mega ciekawa historia. Ja tam chciałem pojechać chyba 7 lat temu, jak byłem na Filipinach, ale wtedy nie było Instagrama, TikToka, nie było takich informacji, jak tam się dostać. I pojechałem, zrobiłem ten tatuaż i wracając, ja już wiedziałem, że ten jakby tajfun idzie, ten cyklon.
Masz tatuaż od kobiety, która ma 107 lat.
Tak. Nie jestem pierwszy i na pewno nie ostatni, bo dość sporo ludzi robi, tym bardziej odkąd to się stało dość popularne w social mediach, ale mówię, ja czytałem o niej w starych magazynach na temat tatuażu 10 lat temu. I powiedziałem sobie, jak będę na Filipinach, to zrobię. I będąc pierwszym razem byłem niedoświadczony i teraz jak pojechałem, powiedziałem, nieważne, ile to się będzie jechało, pomimo że jechało bardzo daleko, bo jak mówię, najpierw miałem dwa samoloty z wyspy na główną wyspę do Manili, później jechałem chyba transportem publicznym 2 godziny, następnie 13 godzin autobusem, później 2 godziny tuk-tukiem, 15 minut motorkiem, jeszcze później 20 minut się do niej szło do takiego tam pod górkę tam do niej, jakby do domu.
Ona się dobrze trzyma.